Pierwsze rozczarowania, emocjonujące końcówki spotkań i kilka niespodzianek. Taka była dziewiąta kolejka na zapleczu Ekstraklasy, którą podsumowujemy w naszym dzisiejszym magazynie. Sprawdźcie sami, co przyniósł weekend i poniedziałek Fortuna pierwszej lidze. Patrzymy w pierwszej kolejności na plan gry w ramach dziewiątej kolejki, w której nie brakowało meczów zapowiadających się naprawdę ciekawie. Na pierwszy plan wysuwają się starcia w Tychach czy Łodzi. Lider podejmował Podbeskidzie, z kolei w Polkowicach doszło do rywalizacji Beniaminków. Dziewiątą serię gier zainaugurowaliśmy w piątkowe popołudnie meczem G K S-u Jastrzębie z Zagłębiem Sosnowiec. Szybko przechodzimy do wydarzeń z pierwszej połowy, bo sporo się na murawie działo. Od początku do ofensywy przystąpiło Zagłębie. Najpierw niecelnie uderzał Szumilas, a w siódmej minucie doskonałą okazję miał Sobczak, jednak w sytuacji sam na sam spudłował snajper gości. Kolejna próba Szymona Sobczaka po upływie kwadransa, ale tym razem na wysokości zadania stanął Reclaw i asekurujący go obrońca. Obiecujący początek w wykonaniu przyjezdnych, ale i gospodarze próbowali się odgryzać. Widzimy efektowną, jednak niecelną przewrotkę Daniela Ferugi. A to już końcówka pierwszej połowy. W czterdziestej pierwszej minucie Korzeniecki zagrywa do Szymona Sobczaka. Ten sam rusza z piłką, po ograniu obrońcy decyduje się na strzał i zaskakuje w ten sposób Mikołaja Reclafa. Bardzo dobra indywidualna akcja Sobczaka, która przekłada się na jego piąte trafienie w tym sezonie. To jednak nie koniec emocji w pierwszej części. W czasie doliczonym goście mogli podwyższyć rezultat, gdy indywidualnie ruszył Patryk Bryła, ale jemu zabrakło już szczęścia. Piłka obiła tylko obramowanie bramki G K S-u. Błyskawicznie ta sytuacja mogła się zemścić, bo przed świetną szansą stanął Niewiadomski, ale spudłował. Niespodziewanie szybko nadarzyła się jednak dla młodego zawodnika okazja do rehabilitacji. Trzy minuty po zmianie stron błąd popełnił Perdisz, który znalazł się pod pressingiem i skorzystał z tego właśnie Jakub Niewiadomski. jeden do jednego od czterdziestej ósmej minuty, no a w następnych fragmentach działo się już na boisku nieco mniej. Widzimy jeszcze ten strzał Banaszewskiego, ale więcej goli w Jastrzębiu już nie padło. G K S podzielił się punktami z Zagłębiem, które po zakończeniu tego spotkania ogłosiło nazwisko nowego szkoleniowca, Artura Skowronka, który będzie jednym z gości naszego piątkowego magazynu. W sobotnie wczesne popołudnie doszło natomiast do jednego z hitów dziewiątej kolejki. W Łodzi aspirujący do awansu Ł K S mierzył się z inną drużyną o dużych ambicjach, Podbeskidziem. To dwudziesta pierwsza minuta, gdy z akcją ruszają gospodarze. Rygard dobrze uruchamia Klimczaka. Widzimy to mocne dośrodkowanie, po którym skutecznym wykończeniem popisuje się Piotr Janczukowicz. Bardzo ładna zespołowa akcja podopiecznych Kibu Wikuni, którzy tym sposobem obejmują prowadzenie. Teraz to piłkarze z Bielska muszą poszukać gola wyrównującego. Oglądamy szansę, przed jaką stanął Biliński, ale pomylił się w tej sytuacji kapitan Górali. Ł K S, który na domowe zwycięstwo czeka od ósmego sierpnia, swoje prowadzenie mógł podwoić po tym strzale z rzutu wolnego. Uderzenie było jednak niecelne, a to już końcowe minuty pierwszej połowy. Ładnie z futbolówką przedziera się Biliński, dogrywa do Skaleta, ten wymienia podanie z Gutowskim i po chwili umieszcza piłkę w siatce.
Tym razem zespołowym atakiem popisali się więc piłkarze Podbeskidzia, a wszystko to sfinalizował skutecznie Mathieu Scalais. W czterdziestej czwartej minucie goście doprowadzają więc do wyrównania, a po zmianie stron starają się pójść za ciosem. To akcja z czterdziestej siódmej minuty, która nie zakończyła się jeszcze po myśli podopiecznych trenerskiego duetu Jawny-Dymkowski. dwadzieścia minut później oglądamy kolejną próbę Podbeskidzia. Biliński podaje do Marko Roginicia, ten rusza z indywidualnym atakiem i skutecznie kończy tę akcję, pakując piłkę do siatki. Wprowadzony z ławki Chorwat sprawia, że teraz to Podbeskidzie jest bliżej zainkasowania pełnej puli, a w kolejnych fragmentach Ł K S bliższy wpakowania piłki do własnej bramki, aniżeli wyrównania. Mało zabrakło, a własnego bramkarza zaskoczyłby Sobociński, no a z przodu tak groźnej sytuacji Ł K S już sobie nie wypracował. Podbeskidzie wywozi więc z Łodzi bardzo ważne trzy oczka. Przenosimy się do Kielc, czyli na teren lidera. Korona gościła spisującą się ostatnio naprawdę dobrze Sandecję, chcąc przerwać serię zwycięstw ekipy z Nowego Sącza. Jako pierwszy bramkarza przyjezdnych sprawdził Szpakowski, bez problemów interweniował tu Pietrzkiewicz. sto dwadzieścia sekund później odpowiada natomiast Sandecja, która ma rzut rożny. Krótkie rozegranie, centra Chmiela, po której w polu karnym świetnie odnalazł się Tomasz Boczek. Po sprytnym rozegraniu stałego fragmentu gry przyjezdni niespodziewanie obejmują prowadzenie. Na zwycięstwie w Kielcach szczególnie mocno mogło zależeć trenerowi Dariuszowi Dudkowi, dla którego przecież długo mecz z Koroną z zeszłego sezonu był jedyną porażką w roli szkoleniowca Sandecji. Widzimy, jak gospodarze szukają wyrównania. Najpierw za pola karnego próbował Łukowski, później Jacek Podgórski zdecydował się na strzał, ale został w ostatniej chwili zablokowany. Teraz jesteśmy już w drugiej połowie tego meczu, którą mocnym akcentem mogła rozpocząć Sandecja. Do strzału nie najlepiej złożył się jednak Zych i posłał piłkę obok słupka. W oczy piłkarzy Korony zaglądało więc widmo pierwszej w sezonie porażki. No i trzeba powiedzieć, że gospodarze nie mieli pomysłu na sforsowanie defensywy Sandecji. Szczęścia próbował jeszcze Podgórski, ale skończyło się tak, że Sandecja odniosła trzecią z rzędu wygraną, podczas gdy Korona poniosła pierwszą w tym sezonie porażkę. Ciąg dalszy pierwszoligowych emocji w niedzielę. Na początek jesteśmy w Tychach, gdzie notujący serię czterech z rzędu zwycięstw G K S podejmował inną rozpędzoną drużynę, Widzew Łódź. Oczekiwania przed tym meczem duże po obu stronach, a w pierwszym kwadransie to goście dwukrotnie zagrozili bramce G K S-u. Najpierw przed niezłą szansą stanął Guzek, z kolei przy drugiej okazji strzał oddał Hanousek, ale bardzo dobrą interwencją wykazał się po tym uderzeniu Jałocha. Obiecujący początek w wykonaniu Widzewa, który w dwudziestej szóstej minucie próbuje raz jeszcze. Tym razem uderzał Michalski, ale ponownie dobrze między słupkami Jałocha. Dopiero w doliczonym czasie pierwszej połowy groźnie zrobiło się wreszcie pod bramką Widzewa. Popatrzmy, próbują Tyszanie znaleźć sposób na defensywę gości, ale do przerwy utrzymywał się w tym meczu bezbramkowy remis. Po zmianie stron jako pierwszy rusza do przodu G K S. Strzelał Janiak, ale nie trafił do celu. Natomiast w kolejnych fragmentach ponownie swoją przewagę chce zaznaczyć Widzew. Patrzymy na uderzenie młodzieżowego reprezentanta Polski Radosława Gołębiowskiego. Radzi sobie z nim Konrad Jałocha. Teraz minuta sześćdziesiąta dziewiąta, gdy piłkę ma Mattia Montini. Zobaczmy, dobra akcja Włocha, dośrodkowanie na głowę Karola Danielaka, który sprawia, że Widzew wreszcie obejmuje prowadzenie.
Udało się dopiąć swego podopiecznym Janusza Niedźwiedzia, natomiast do końca meczu jeszcze ponad dwadzieścia minut, w trakcie których o wyrównanie będzie się starać G K S. Szczęścia szuka Jakub Piątek, ale po tym strzale interweniuje w bramce łodzian Konrad Reszka. To natomiast już doliczony czas i jedna z ostatnich szans dla G K S u na uniknięcie porażki. Zobaczmy, przed polem karnym piłka spada na nogę Łukasza Grzeszczyka, no i po takim woleju pada gol wyrównujący. Nie dziwi ta wielka radość trybun, bo ten precyzyjny strzał ratuje dla G K S u jeden punkt. Po jeden w hicie kolejki.
W Opolu Odra mierzyła się ze Stomilem Olsztyn. Drużyna z Warmii i Mazur w ostatnich dniach w końcu zaczęła punktować i w niedzielne popołudnie liczyła na kolejną zdobycz. Jako pierwsi groźny strzał oddali przyjezdni, jednak minimalnie obok bramki uderzył Wojciech Rejman. Odpowiedź Odry celna, zza pola karnego próbował Mateusz Marzec, ale na posterunku był Krzysztof Bąkowski. Przechodzimy do trzydziestej czwartej minuty. Na skrzydle dobrze odnalazł się Miłosz Trojak, dogranie w pole karne, gdzie idealnym wykończeniem popisuje się Marzec. Tym razem Bąkowski nie miał już szans i Odra otwiera wynik rywalizacji. Stomil jeszcze w pierwszej połowie mógł wyrównać. Najpierw główkował Jonathan Strauss i gospodarzy uratował słupek. Następnie tuż przed przerwą groźnie uderzył Karol Żwir, jednak dobrze interweniował Mateusz Kuchta. Po zmianie stron podwoić prowadzenie próbuje Odra. W pięćdziesiątej minucie centra z rzutu rożnego, po której świetnie odnajduje się Tomasz Mikinić i jest już dwa do zera. Stomil nie zamierzał się poddawać. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie po złym wyjściu Kuchty blisko gola kontaktowego był Rejman. Swoją szansę miał także Patryk Mikita, ale w ostatniej chwili został zablokowany. Ostatecznie Odra lepsza od Stomilu, trzy punkty zostają w Opolu. Z tego miasta wędrujemy do Niepołomic, gdzie gościła ekipa z Głogowa. Puszcza i Chrobry przegrały swoje mecze w środku tygodnia i w bezpośrednim starciu miały okazję do rehabilitacji. Od pierwszych minut do ofensywy chcieli ruszyć przyjezdni. Najpierw blisko szczęścia był Jaka Kolenc. W czternastej minucie fatalnie zagrywa Emil Tiakane, do piłki dopada Mikołaj Lebedyński i zamienia tę sytuację na gola. Duży błąd gospodarzy, w efekcie goście na prowadzeniu. Senegalczyk chciał się zrehabilitować. Tutaj nietypowa sytuacja i rzut wolny pośredni, po którym Tiakane uderza niecelnie. W dwudziestej minucie znów on w jednej z głównych ról. Tym razem dośrodkowuje, z czego korzysta Szymon Kobusiński i w Niepołomicach mamy już remis. Później działo się nieco mniej, kolejne emocje dopiero w ostatnim kwadransie. Dośrodkowanie z rzutu rożnego, po którym świetnie główkuje Tomasz Wojcinowicz. To już drugi gol tego zawodnika w jego trzecim występie w barwach Puszczy.
Chrobry nie zamierzał jednak wracać do domu bez punktów. W osiemdziesiątej dziewiątej minucie dobrze w polu karnym odnajduje się Mikołaj Lebedyński, odbija ten strzał Gabriel Kobylak, ale arbiter nie ma wątpliwości. Futbolówka przekroczyła linię bramkową. Decyzję sędziego potwierdził jeszcze V A R, w związku z czym mamy dwa do dwóch. W doliczonym czasie gry szale zwycięstwa na korzyść Głogowian mógł przechylić jeszcze Mateusz Machaj, ale piłka minimalnie minęła bramkę. W Niepołomicach po emocjonującym meczu podział punktów. W poniedziałek mecz w Gdyni, gdzie grała, a jakże, Arka, ale w wyjazdowych strojach, bo formalnym gospodarzem była częstochowska Skra. Beniaminek w tym sezonie pozytywnie zaskakuje, ale to miejscowi zaatakowali pierwsi. To akcja Olafa Kobackiego, jeszcze próbował tam interweniować Oskar Krzyżak, ale czujnie w bramce gości zachowuje się Mateusz Kos. Częstochowianie się rewanżują. Po tym dośrodkowaniu Macieja Masa myli się nieznacznie Piotr Nocoń. A to już dwudziesta minuta, dośrodkowanie, tym razem po rzucie rożnym i Szymon Szymański skacze najwyżej. jeden do zera dla Skry, ale gracze Beniaminka na tym nie chcą poprzestać. Po tej szybkiej kontrze ponownie Nocoń zatrudnia bramkarza Arki, ale Kacper Krzepisz popisuje się refleksem. Kolejna próba ekipy spod Jasnej Góry. Tym razem dobrze się pokazuje Marcin Stromecki, ale jego uderzenie jest niecelne. Pół godziny gry za nami i Arka odpowiada. Naciskany przez Macieja Rosołka Krzyżak wybija piłkę za boisko. To już druga połowa, Arka w ataku. Ma trochę miejsca na lewej stronie Krystian Aleman, strzela i tylko słupek ratuje graczy z Częstochowy. Wchodzimy w ostatni kwadrans, a częstochowianie ruszają z kontrą. Idealnie obsłużony przez Noconia Kamil Wojtyra, który nie ma problemów z umieszczeniem piłki w siatce. dwa do zera. Najlepszy strzelec poprzednich rozgrywek w drugiej lidze zdobywa drugiego gola w sezonie. Niespodzianka wisi w powietrzu, ale nadzieje Gdynian odżywają w osiemdziesiątej drugiej minucie po tym precyzyjnym strzale Karola Czubaka. Trzeci gol tego zawodnika w sezonie, a na tym nie koniec jego ofensywnych prób. To doliczony czas gry, istne oblężenie Częstochowy kończy się jednak niecelnym strzałem napastnika Arki. I trzy punkty ostatecznie zdobywa Skra. Dziewiątą kolejkę kończymy w Polkowicach, gdzie zawitał G K S Katowice. Obie ekipy w poprzednim sezonie jeszcze w drugiej lidze toczyły zacięte boje. Teraz kibice mieli nadzieję na podobny mecz. Goście z Górnego Śląska pierwsi atakują, ale te próby są niecelne. Teraz akcja górników z Dolnego Śląska. Dobrze uruchomiony na lewej stronie Kajetan Szmyt, interweniuje bramkarz gości Patryk Królczyk, a dobitka Adriana Purzyckiego jest niecelna. Gieksa odpowiada, zagranie Arkadiusza Woźniaka jest Patryk Szwedzik, ale kiksuje. Gracze trenera Góraka nie rezygnują. Teraz koronkowa akcja gości i zabrakło w niej jedynie precyzyjnego strzału Daniana Pawlasa. To już druga część spotkania. Dośrodkowanie Adriana Błąda i precyzyjną główką popisuje się Michał Kołodziejski. Katowiczanie zdobywają swoją dopiero drugą wyjazdową bramkę w tym sezonie.
Odpowiedź gospodarzy natychmiastowa po trzech minutach. Po tym zagraniu ręką Damiana Pawłasa sędzia wskazuje na jedenasty metr. Mateusz Piątkowski się nie myli i mamy wyrównanie. Emocji jednak cały czas nie brakuje. Gospodarze szukają drugiego gola. Dobrze pokazuje się Dominik Radziemski, piłka posyłana przed bramkę G K S-u Katowice, ale Mariusz Szuczkiewicz w niełatwej sytuacji nie trafia w światło bramki. Ostatecznie starcie Beniaminków kończy się remisem jeden do jednego. A tak prezentują się wszystkie wyniki dziewiątej serii spotkań. Wyjazdowe wygrane Sandecji i Podbeskidzia, podział punktów w Tychach, remisy także w Niepołomicach, Polkowicach i Jastrzębiu. Z powodu zalania boiska nie odbyło się spotkanie Resovii z Miedzią. Zobaczmy, jak aktualnie układa się tabela. Liderem niezmiennie Korona, ale nieznacznie dystans do Kielczan zmniejszył Widzew. W strefie barażowej ogromny ścisk. Obecnie trzecia jest Sandecja, ale ma tylko trzy punkty przewagi nad dziewiątą Arką. Na dole w strefie spadkowej dwie drużyny z województwa śląskiego i Stomil Olsztyn. Tuż nad kreską Jastrzębie, ale nawet dwunasta Resovia nie może mówić o bezpiecznej przewadze. Czołówka klasyfikacji strzelców powiększyła się tymczasem o dwa nazwiska. Do grona liderów dołączają Mateusz Piątkowski i Szymon Sobczak, którzy w weekend już po raz piąty w tym sezonie wpisali się na listę strzelców. A w najbliższej serii spotkań znów będzie ciekawie. Zaczynamy już w piątek meczami w Łodzi i Polkowicach. Na pierwszy plan wysuwa się jednak konfrontacja Sandecji z Ł K S-em. Interesująco powinno być także w Bielsku Białej, gdzie zawita Resovia. Podsumowanie tej serii spotkań w naszym następnym magazynie, już za siedem dni. Wcześniej zapraszamy na naszą piątkową zapowiedź kolejki oraz na zaplanowane na ten tydzień transmisje na kanale Łączy Nas Piłka T V.